Cześć dziewczyny, dzisiaj jest dzień kręcenia filmików, więc po prostu robimy jeden za drugim. No i tym razem chciałabym Wam pokazać pudry Vipery. Jakby najfajniejsza na początku, najważniejsza rzecz to to, że mam takie pudry również dla Was, żebyście mogły je przetestować ze mną. I tak, mam trzy pudry tego typu i trzy pudry tego typu. Także proszę, żebyście się zgłaszały po nie w recenzji na blogu. I tam po prostu będziecie miały do wyboru, który dokładnie typ chciałybyście otrzymać, ponieważ z tej serii są trzy typy i z tej serii też są trzy typy. No więc po prostu będziecie miały okazję przekonać się, jak to wszystko wypada i czy generalnie zgadzacie się ze mną. Zaraz Wam pokażę mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Ponieważ myślę, że możemy zacząć od tego pudru, który się tak ładnie prezentuje. To są pudry sypkie. Te sypkie pudry chyba kosztują około 20 zł, coś koło tego, czyli cena jest no, bardzo niska. Jak widzicie, bardzo ładnie wyglądają. To są tego typu takie rzeczy, które się nadają na prezenty, po prostu myślę, że <laughs> dla przyjaciółki czy dla kogoś takiego. Mają taki ładny puszek, który do nakładania tego pudru nadaje się tak naprawdę średnio. Myślę, że on za bardzo by się po prostu obsypywał ale ładnie wygląda, jest takim bardzo ładnym bajerem. Tak wygląda sam puderek. Z tej serii sypkiej są takie trzy pudry, trzy rodzaje, czyli pierwszy to jest taki transparentny fixer, który ma wyrównać kolor cery, utrwalić makijaż i naprawdę on jest bardzo ładnego, delikatnego koloru. Ten kolor jest faktycznie bardzo fajny, on jest taki półtransparentny, także no, wygląda bardzo fajnie. I to jest no, dość fajny, sensowny kosmetyk. Wszystkie te swatche kolorystyczne będziecie mogły zobaczyć na blogu, ponieważ no tutaj pokazywać takich sypkich pudrów nie ma za bardzo sensu, bo to się skończy tak jak z tym brokatem z Vipery ostatnio, a w przypadku pudru to mogłoby wyglądać <laughs> trochę gorzej. No więc zapraszam na bloga, jeśli chcecie zobaczyć zdjęcia, jak to wygląda mniej więcej na skórze. I to ten transparentny fixer jest bardzo fajnym kosmetykiem. Faktycznie utrzymuje się dość długo, aczkolwiek wpływu takiego na utrzymywanie makijażu jakiegoś zabójczego nie zauważyłam. Ale kolor jest faktycznie bardzo ładny i bardzo ładnie tak ożywia cerę, tak jakby uzdrawia. Zapach tych kosmetyków wszystkich jest dość przyjemny. To jest taki jakby klasyczny zapach pudru, ale wzbogacony taką delikatną nutką świeżości, także no, zapach bardzo przypadł mi do gustu. Następnym pudrem z tej serii to jest akurat taki puder, który ja mam tutaj. To jest puder mineralizowany Professional z filtrem UV ze złocistą poświatą. I to jest po prostu taki puder delikatnie brązujący. On ma faktycznie tutaj, jest takiego brązowego delikatnie koloru i ma złote drobinki.
Bardzo ładnie wygląda na skórze, faktycznie ten efekt jest dość naturalny. Te drobinki są naprawdę bardzo małe i nie wyglądają tandetnie ani nic w ten sposób. Także naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Ale tak naprawdę moim ulubionym pudrem z tej serii został inny puder i to jest taki puder, który ma rozświetlać i ożywiać cerę i on jest takim delikatnie różowym pudrem. I on ma te drobinki takie właśnie chłodno-różowe. I to jest świetna rzecz. On naprawdę wygląda bardzo ładnie. Na policzkach też wygląda bardzo ładnie. Niestety dużą wadą tych produktów jest to, że szybko faktycznie znikają z policzków. No i niestety właśnie w przypadku tego pudru z tymi różowymi drobinkami, który wygląda pięknie, no to jest niestety jego duża wada. Także to są takie produkty, które nie czynią cudów. Można je lubić, myślę, że ze względu na wydźwięk i na to opakowanie. Tak naprawdę wad takich dużych nie odnotowałam, oprócz właśnie tej takiej minimalnej trwałości niestety. Aczkolwiek myślę, że to można jakoś rozwiązać. Ja tak naprawdę nie próbowałam ich psikać tym moim eliksirem Caudalie, a myślę, że to by pomogło. No więc tak naprawdę są raczej takie bardzo fajne, przyjazne produkty, takie sympatyczne raczej na tak. I no ja jestem zadowolona z tego, co zużyłam na razie. Ja dostałam to do testowania od Vipery, ale moimi absolutnymi ulubieńcami zostały te pudry z tej serii. A najbardziej ten o numerze 709. On jest taki zużyty, możecie go zobaczyć, ja go często używałam na filmikach. I to jest puder rozświetlający cerę, transparentny, z rozświetlającymi drobinkami. I to jest po prostu świetny bronzer. Naprawdę jest ekstra. Największą jego zaletą, widzicie, jest bardzo delikatny, ale brązuje super. Największą jego zaletą jest to, że jest faktycznie transparentny. Ale wiecie, kolor zostaje, z tym, że po prostu nie ma wrażenia takiego pudrowego wykończenia. I to jest fenomenalne, ponieważ skóra wygląda faktycznie na bardzo taką zdrową. On jest taki raczej bardzo raczej kremowo-śliski. I coś w nim jest takiego, że naprawdę wygląda to na skórze bardzo fajnie, bardzo naturalnie i ekstra. Także to jest po prostu ten został moim ulubieńcem i z trwałością również tutaj nie ma żadnych problemów. Utrzymuje się bardzo ładnie cały dzień, bardzo fajnie wygląda, naprawdę. Tutaj nie mam najmniejszych żadnych absolutnie zastrzeżeń. Efekt jest świetny, ja bardzo polubiłam ten produkt. One kosztują chyba też coś około parunastu do 20 zł. No i tymi naprawdę warto się zainteresować. One w takich pudełeczkach po prostu są i do nich jest jeszcze taka gąbeczka, która gdzieś mi się zapodziała. A może jest tutaj? O, jest tutaj. Ona wygląda w ten sposób. Tutaj ma takie czarne, ładne obszyta. Jest ok. Są jeszcze dwa pudry z tej serii. Następny to jest puder numer 702 i to jest ożywiający cerę, lekko koloryzujący z drobinkami srebra. I ten jest też fajny.
On wygląda tak, z tym, że ten już jest mocniejszy, nie wygląda tak, nie jest tak transparentny i zostawia dość mocny kolor na twarzy. Jest faktycznie bardziej intensywny. No i te srebrne drobinki to jest też takie nietypowe połączenie, które mi się spodobało. Ale jednak ze względu na większą transparentność wolę ten numer 709. Aczkolwiek ten się też bardzo ładnie sprawdza, raczej po prostu tutaj w okolicach policzków jako taki delikatny róż. No, bo ten kolor jest taki raczej właśnie bardziej różowy. Następnym kolorem jest taki wielofunkcyjny brązujący ze złotym blaskiem i to jest numer 701. No i ten już jest mocniejszy, widzicie, jakby ten transparentny, który też jest taki delikatnie brązujący. Zaraz wam otworzę. Jest jaśniejszy trochę. No chodź tu, dziadu. Tak to wygląda. I ten jest bardziej podobny do tego poprzedniego omawianego i też jest mocniejszy sam. Kolor na skórze jest też bardziej intensywny. To wykończenie jest bardziej pudrowe. Także drobinki są mniej zauważalne niż w tym przeźroczystym bardziej, ale jednak efekt zdecydowanie fajniejszy był, jeśli chodzi o ten właśnie, ten numer 709. Także jeśli mam Wam jakikolwiek polecać z tych, to zdecydowanie byłby właśnie ten 709, ponieważ no ten efekt jest najbardziej urzekający, jest naprawdę świetny i to jest kosmetyk, z którym ja się nie rozstaję często, jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Kolor również jest bardzo trafiony, to nie jest jakaś wściekła pomarańcza, ani nie jest jakiś chłodny brąz. Jest ekstra, bardzo naturalny. Będzie fajny dla bladych dziewczyn, ponieważ naprawdę trudno sobie z nim zrobić krzywdę. A wykonanie plam to jest jakaś abstrakcja, to jest zupełnie niemożliwe. Nigdy mi się to nie udało, chociaż się starałam. <laughs> No i także tak naprawdę tutaj ten produkt akurat żadnych wad nie ma, a te pozostałe mogą być troszeczkę po prostu za intensywne, jeśli chodzi o kolor, chociaż no nie powinny, bo po prostu są takie dość klasyczne. To jest ten ze srebrnymi drobinkami, to jest ten brązujący. Chyba ten z tymi srebrnymi drobinkami bardziej mi się podoba od tego brązującego, ale wszystkie są naprawdę bardzo fajne. No i to są produkty, które nie kosztują fortunę, a naprawdę warto się z nimi zaprzyjaźnić. One zdobywają faktycznie raczej przychylne opinie. Te pudry to są takie produkty, które faktycznie no, nie, ze względu na to delikatne działanie jednak niektóre dziewczyny nie wiedzą, czy je lubią, czy nie, ale no, myślę, że są bardzo fajne, a przede wszystkim są fajnym produktem faktycznie na prezent, bo ładnie bardzo to wygląda. No i faktycznie ten puszek jest przesłodki, jest śliczny i mi szkoda było go brudzić po prostu w tym pudrze nawet. Opakowanie jest takie no dość praktyczne, tak naprawdę z otwieraniem nie ma problemów, plastik jest taki dość, dość twardy, więc też jest bardzo w porządku.
No i to chyba tyle. Także jeśli macie ochotę potestować te produkty, to zapraszam tam na bloga. No i po prostu wylosujemy 6 dziewczyn, które otrzymają te kosmetyki. Także no generalnie bardzo się cieszę, że mogę Wam coś sprezentować jeszcze. Także zobaczymy, jakie będziecie miały zdanie na ten temat Wy. No i to chyba tyle, także dzięki za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa!